Siemanko, z tej strony Marcinie. Nagrywamy kolejny meczek w ramach Duel of Champions, tym razem SirBobek dziewięćdziesiąt kontra Boczeng. Ciekawy matchup, ponieważ mamy tutaj, um, mamy tutaj Shaara kontra Kal Azara, czyli bardzo niestandardowe jednostki, niestandardowi bohaterowie. Tak jak widzieliście, SirBobek dobrał już kartę. Zobaczymy, co to będzie za talia. Boczeng już wyrzuca mu jakiś łut, tych łutów jest cała masa, zdecydował się na wywalenie prawdopodobnie z czego? Chyba z talii, <laughs> bo za dużo by tego było. Nie zwróciłem uwagi na początku, nie widziałem, zbyt szybko się to działo, co tam miał na ręce SirBobek. Zobaczymy. Tutaj, tak jak widzicie, Kal Azar. Jeszcze tylko powiem jedną rzecz na początku. Możecie się troszkę zdziwić tym buildem. Wynika to z tego, że z tego co widziałem, był to format standard i jednostki neutralne. Także, także niestandardowo, pewnie jakieś turniej bądź też inne coś. No i odrzucił obozowisko <laughs> po długim zastanowieniu się Kal Azar. No i poprawiona taktyka. Zobaczymy, co tam sobie wyrzuci. Tutaj widzimy, że ma wzmocnione czary. Są egzorcyzmy Garanta, jakieś obozowiska, jakieś czary, ale chyba już y, obaj panowie zdają sobie sprawę, że <laughs> to nie będzie standardowy pojedynek. Tak jak widzicie, y, SirBobek nie zdecydował się czegokolwiek grać. No pytanie, jak to będzie wyglądało, bo widzieliśmy, że tam w zasadzie y, czary opierały się na tym, że coś tu było trzeba wystawić, a <laughs> tu nie ma co wystawiać. Zobaczcie, są same czary i chyba jakieś łuty, nic poza tym. Ciekawe, czy to no trzydzieści trzy karty do czterdziestu, więc przewijarka to to raczej nie jest. No ciekawe, jak będzie chciał wbić ten damage. No już chyba wiemy, jest klątwa z zaświatów. Z czymś takim kiedyś grałem, niestety raz wygrałem, raz przegrałem. Także dosyć ryzykowne posunięcie. No i klątwa z zaświatów będzie wywalała co chwilę kartę. Co tutaj? Plac szkoleniowy. No to ciekawa. <laughs> Ciekawa sprawa, powiem szczerze. Nie wiem, co to może być za deck. Wywala poprawioną taktykę. Podbija. Kolejna klątwa z zaświatów. No i co teraz? Dobierz trzy kar- dwie karty, odrzuć jedną. Odrzuca łutami. Troszkę słabo kombią się właśnie te klątwy z zaświatów z tym wyrzucaniem kart y, przeciwnikowi z, z ręki w zasadzie. No i proszę, i SirBobek jest zmuszony wyrzucić jedną kartę i przyjąć jeden damage, ale wreszcie możemy troszkę się przynajmniej chwilę przyjrzeć jemu je, jego talii. Są trzy upiory pustki. Pytanie, czy one się tutaj przydają. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Jakiś niski damage, jest jakaś e, burza piaskowa. No i zobaczymy. <laughs> Boostuje tutaj piąchy. Ciekawe w jakim celu.
Na pewno wygląda to bardzo ciekawie. Tutaj z kolei mamy to wzmocnione zaklęcie, jest, są spopielenia, tego typu rzeczy, jest już wzmocnione zaklęcie. No i proszę, i w tej chwili kolejny damage wyłapał właśnie z tych, z tej klątwy z zaświatów wzmocnionej właśnie y, tym wzmocnionym czarem, więc w zasadzie nie za ciekawa sytuacja. Odrzuca karty, odrzuca między innymi dlatego, żeby się też pozbyć kart, ponieważ no nie ukrywajmy, zależy mu na tym, żeby mieć te karty na cmentarzu. Między innymi masowy szał poszedł. No i proszę, wychodzi na to, że dosyć szybko będzie się starał yy, schodzić z kart Boczek, tylko i wyłącznie dlatego, żeby właśnie yy, uniemożliwić... O, a to jeszcze też spryciarz zagrał spopielenie, czyli upiór zmarł w rundzie SirBobka, w związku z tym dostał damage'u Kal Azar. No ale kolejny upiór już na polu bitwy. Tutaj była na szczęście tarcza, więc jeszcze przez chwilę ochroniła mm, SirBobka przed damage'em. Kolejne dwie karty wyrzucone. No i pytanie, co teraz? Jest obopólna agonia. No to zobaczymy. Kolejny damage. Na razie wyrzuca karty skutecznie, w związku z tym nie dostaje damage'u. No wreszcie teraz ta tarcza spadnie, ponieważ yy, zginął ten upiór pustki. Troszkę nabił sobie w ten sposób <laughs> SirBobek tym placem szkoleniowym yy, tą łapkę. Ciekaw jestem, czy, czy nie można by było tego placu szkoleniowego skombić w jakiś sposób z, z Akamasem, kurczę, i z tymi yy, wojowniczkami yy, nawałnicy, które właśnie... Ale tu tam trzeba boostować piąchę przez, bezpośrednio z bohatera, także chyba nie. No ale na przykład są, jest wiele innych jednostek, które opiera się na tym. Między innymi zwierzchnik klanu, ale okej, o tym innym razem może. Wyrzucają panowie karty po kolei. Jest obozowisku, no jest trzecia klątwa z zaświatów. <laughs> Pójdzie. Przydałby się jakiś dispel. <laughs> Jeszcze egzorcyzm Garanta. W paszczę szaleństwa. Czyli coś odrzucone, coś dobrane. No to jest właśnie to, co ma mu przynieść powodzenie. No i wyczyścił przy okazji tutaj SirBobkowi całą bibliotekę, w związku z tym teraz zgarnia ładny damage. Prawdopodobnie sześć punktów? Czy nie? Troszkę mniej w związku z tym, że jedną kartę chyba miał do odrzucenia, ale i tak całkiem sporo. No i w zasadzie to może być... Ujejku. Przepraszam was bardzo, jeżeli widzieliście tego <laughs> antywirusa, który gdzieś tam się łączył. Wymaga aktualizacji mój antywir. Ale wszystko jest legalnie, także <laughs> spokojnie. Zresztą w ogóle mam legalne oprogramowanie. Ale o tym też innym razem. <laughs> Okej. Pytanie, co teraz? Są egzorcyzmy Garanta, czy coś... Czyżby tarczę chciał wyrzucić? Czy coś ciekawszego tutaj znajdzie? W zasadzie... Mm, ciężko mu tutaj... A, widzicie, już wiemy, czemu boostował te piąchy SirBobek. Ma tutaj y, wodzów z P A O. No i chyba wyrzuci ich, no bo to jest w zasadzie jeden z osta- jedna z ostatnich możliwości, za pomocą których może on wbić damage do y, Boczenka.
Miał być stwór neutralny. Czy to jest stwór neutralny? Pojowy Olifant? No raczej nie. <laughs> Więc nie wiem, może ten replay manager coś tam yy, przecwaniaczył troszkę i wrzucił mi jakiś taki dziwny opis. Chociaż no on tam zwykle się nie myli, także no nie wiem. Okej, zdecydował się mm, odrzucić kartę, zadać damage. I wyrzucił mostem pana słonia. Wszystkie cztery. No ten, te egzorcyzmy Garanta w zasadzie troszkę pomogły w tej chwili sobie Bobkowi, ponieważ nie musiał tutaj on zgarnąć damage'u. <laughs> To jest wyrzucanie kart oczywiście tylko i wyłącznie po to, żeby mm, zapewnić sobie możliwość ym, no w zasadzie zmniejszenia tych obrażeń. Chociaż nie wiem, czy to był dobry moment, ponieważ on wciąż ma tarczę, więc zobaczcie, gdyby w następnej... A, chociaż tym bardziej, że sąd pustki usuwa karty z cmentarza. Gdyby tego nie zrobił, to tak naprawdę w następnej rundzie miałby jeszcze dwa czary za trzy do zagrania, a tak naprawdę i tak mu w tej chwili spada tarcza, więc yy, mógł chyba się wstrzymać chwilkę z tymi niskimi czarami. A, to się nazywa dobry draw. Jest tarcza, no i musi być zagrane. No i w ten sposób już chyba nic więcej nie opłaca się grać. piętnaście kart do dwudziestu. Kolejne wzmocnione zaklęcie, tylko teraz pytanie, czy on chce je grać na pewno. <laughs> Jest gniew Arkata. Tylko pięć punktów życia po stronie Kal Azara. <laughs> Ciekawa sprawa. Ta klątwa z zaświatów w tej chwili nic mu nie daje. No trzeba powiedzieć, że <laughs> już przewiduje zakończenie tej historii. Tą tarczą uratował sobie życie SirBobek, ponieważ kiedy te, tak naprawdę ona zadaje ile? Jeden punkt obrażeń. <laughs> To są trzy punkty razy dwa, to jest sześć punktów, w tej chwili już cztery, to jest osiem punktów damage'u, spadnie tarcza. Tutaj jeszcze intensywnie pewnie zagra SirBobek, żeby pewnie jakąś kartę wrzucić na cmentarz. Przecież ja bym się starał tak robić wszystko, żeby tylko cztery karty mieć. Nawet bombardować swojego przeciwnika. No i w tej chwili tylko jedna karta do wyrzucenia. <laughs> I to jest minus cztery, czyli kto od miecza wojuje, ten od miecza ginie. Tak jak widzieliście, fajny pokaz ze strony SirBobka, jak tutaj zneutralizować tą talię przeciwnika. No robił wszystko, żeby tylko nie wyłapywać tego damage'u. Oczywiście w tym wszystkim było troszkę szczęścia, no bo pojawiła się tarcza w odpowiednim momencie. Ale tak czy inaczej, G G. Także do zobaczenia następnym razem. Siemanko.